Pandemia dobiega końca. Od dwóch lat pseudoeksperci doradzający władzy zmieniali co rusz zdanie, wprowadzali chaos i manipulowali opinią publiczną. Bezprawny lockdown nie przyniósł żadnych pozytywnych skutków, za to doprowadził do bankructwa wielu tysięcy przedsiębiorców. Zamknięcie systemu ochrony zdrowia przyniosło ponad sto osiemdziesiąt tysięcy nadmiarowych zgonów, a przymusowa nauka zdalna spotęgowała liczbę problemów psychicznych u dzieci. Widać wyraźnie, że szczepienia nie chronią przed zachorowaniem, a dyskryminacja sanitarna to zwyczajne bezprawie. Ktoś musi za to odpowiedzieć. Wiele państw europejskich wycofuje się z polityki nieskutecznych obostrzeń. Przymus bezprawnych paszportów covidowych zniosły już Anglia, Dania, Irlandia, Norwegia i Czechy, a zapowiedziały to Szwajcaria oraz Finlandia. Polska także musi pójść tą drogą. Najwyższy czas na powrót do normalności. Konfederacja przygotowała projekt ustawy, który całkowicie zakazuje segregacji sanitarnej i wprowadzania nielegalnych lockdownów. Odrzucamy paszporty covidowe. Sprzeciwiamy się zamykaniu polskiej gospodarki. Domagamy się pełnego otwarcia systemu ochrony zdrowia i edukacji. Musimy znowu normalnie żyć.
Konfederacja. Wolność i niepodległość.